A tam jest ten stary wyciąg.
No już, czekaj. Się widzę, widzę.
Trzymaj.
Kamera, to i tak odpadnie.
Czemu? Oto moja żona na czerwonej trasie. Bo jakby inaczej. Robi się niebezpiecznie, coraz niebezpieczniej. Jedzie żona, jedzie, jedzie. A! Cieka ciekawe, ile razy się przewróci? Ale szarżuje. Pięknie szarżuje, pięknie. Nabiera prędkości. O, ledwie co wyrobiła. Daje radę. Pięknie i na strechę. Aż się kurzy za nią. Jedzie pięknie, ach. No jedź, jedź.
Czekaj tam na dole.
Halo.
Kurde, się szukał. A tu jeszcze. A ty wjechałeś z kamerką?
Tak.
Nakręciłeś się?
Tak. No jedź. Nakręcimy cały zjazd. Och.
Wypiła browara, od razu inaczej jeździ. Wypije jeszcze jednego i na krechę będzie jeździła. Och, daje czadu. Daje czadu. I teraz jedziemy Lolobrygidą. Pięknie, ładnie. Teraz ją troszkę z przodu złapiemy, zobaczymy. Ale zasuwa żona moja normalnie. Iha! Nawet nie staje na odpoczynek. O, ciasno się robi. No, ciasno. Damy radę. Pokażemy Julce, jak Julka jeździ. O. I co, co alkohol robi z ludźmi? Wypiła i normalnie jeździ. O, nabierze prędkości, nabiera prędkości, uwaga, uwaga, robi się niebezpieczne.
Kurwa mnie.
O!
Zaje...
Jedziesz, dawaj, dawaj.
No.
Ło! Co to było? A teraz jedziemy na krechę. I nadjeżdża, nadjeżdża, nadjeżdża.
Ja już nie mogę.
Ale coś wymięka ta pani. Ta pani coś wymięka. Dajesz czadu, maleńka, czadu. Jedziesz. Ach. I tyłeczkiem kręci. I prawo, i lewo. Pięknie. To moje narty. Ups. I został gdzieś około, około kilometra. I teraz calutki czas prosto już na krechę. Jedziemy. Juhu! Hello! O, wyprzedziła mnie nawet. Nawet mnie wyprzedziła.
Jedziemy, jedziemy. I zaraz dojedziemy do wyciągu. Karkonosz Express. Ale zaraz tam bateryjka padnie. Chcielibyśmy dokończyć kamerowanie, ale nie wiemy, czy się uda. Bo się, bo bateria pada. Ale może damy radę. I zostało jeszcze sześćset metrów. Pinki Winki zaraz w drzewo walnie. O! Koleżanka się przewróciła, ale chyba żyje. I teraz znowu jedziemy. I znowu pięknie. I znowu O, tu kolega walnął barana. No moja żona cudem dojechała. I dojeżdżamy teraz sobie pięknie na kanapy. I wjedziemy wyciągiem na Szrenicę. Ale ludu. Hamujemy, hamujemy, hamujemy. I właśnie dotarliśmy do końca. Pozdrowionka jakieś? Chciała pani kogoś pozdrowić?
Juleczka.
No i to na tyle. Dziękujemy.
Um,
jedenaście trzydzieści pięć.
ja to tylko za kamerę, on napisze. Że tam
Dzisiaj chociaż normalnie zjechała się raz.
ryba.